Widzowie, nie wiem, czy wiecie, <clears throat> ale Dream jest hakerem. E, mnie też to trochę przeraża, widzowie. Też mnie to przeraża, widzowie. E, ogółem musimy tu wejść, tutaj. No. Patrzcie. Nie, trzymajcie się. Widzowie, trzymajcie się. No. O shit. O nie, o nie. Widzowie, ja się boję po prostu. Nie no. Ja nie spodziewałem się, że on, nie wiem, taki haker z niego, dobra. Bajo, jajo, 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 this is, it's a prank, bro! E, po domu, nie wiem, widzowie, jak wiecie, to, o, F B I powiedziało, Dream jest hakerem. E, tym, e, in, jedyny ich argument to z ogółem, patrzę, o, to takie, dobra. <clears throat> Tymczasem inni hakerzy. No i oni, o, y, nie wiem, przyczepili się tylko po to, bo nie wiem, nie mają, t- nie wiem, ktoś tam w F B I nie ma pracy, albo nudzi mu się. Nie, że bronię nie Dreama, no wiemy, że cheatował, ale ludzie. Tutaj nawet jest inny. I to, że cheatował kiedyś, to to wina, że on se kupił to konto, bo kiedyś to było legalne. O nie! A to jest name... O nie, to też może być jedyny ich argument. No babajo jajo, bo już mnie polityka irytuje.